Drugi list świętego Pawła, apostoła do Tesaloniczan, rozdział pierwszy. Paweł, Sylwan i Tymoteusz do kościoła Tesaloniczan, który jest w Bogu, naszym Ojcu i Panu Jezusie Chrystusie. Łaska Wam i pokój od Boga, naszego Ojca i Pana Jezusa Chrystusa. Bracia, powinniśmy zawsze dziękować Bogu za Was, co jest rzeczą słuszną, bo bardzo wzrasta Wasza wiara i u każdego z Was pomnaża się wzajemna miłość. Także i my sami chlubimy się Wami w Kościołach Bożych z powodu Waszej cierpliwości i wiary we wszystkich Waszych prześladowaniach i uciskach, które znosicie. Są one dowodem sprawiedliwego sądu Boga, abyście byli uznani za godnych Królestwa Bożego, za które też cierpicie. Ponieważ jest rzeczą sprawiedliwą u Boga, żeby odpłacić uciskiem tym, którzy Was uciskają, a Wam uciśnionym dać odpoczynek wraz z nami, gdy z nieba Objawi się Pan Jezus z aniołami swojej mocy, w ogniu płomienistym, wywierając zemstę na tych, którzy Boga nie znają i nie są posłuszni Ewangelii naszego Pana Jezusa, Chrystusa. Poniosą oni karę, wieczne zatracenie od oblicza Pana i od chwały jego mocy, gdy przyjdzie, aby był uwielbiony w swoich świętych i podziwiany w tym dniu przez wszystkich wierzących, ponieważ wśród Was uwierzono naszemu świadectwu. Dlatego też nieustannie modlimy się za Was, aby nasz Bóg uznał Was za godnych tego powołania i wypełnił wszelkie upodobanie swojej dobroci i dzieła wiary w mocy, aby imię naszego Pana Jezusa Chrystusa zostało uwielbione w Was, a Wy w Nim według łaski naszego Boga i Pana Jezusa Chrystusa.